Jak ci nie wypierdolę, kurwa. Z służby, kurwa. Boż kurwa. Boż kurwa.
Czaruś, masz jeszcze to, co miałeś wczoraj o tej samej? Hehe, wiesz, o co biega. Hehe, Czarus, masz to, co wczoraj.
Nawet mnie nie powiesz, kurwa.
Bo się przewróci.
Nie, bo kurwa, bo kurwa, kurwa, telefon, kurwa.
Przewróciłeś się. Mordeczko, po, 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 połóż się, mordeczko, połóż się, mordeczko.
Ważniejszy, kurwa, telefon, kurwa, niż ja, kurwa.
Na spokojnie.
Tak, kurwa, teraz, kurwa.
W tą stronę się połóż. O, ma, masz poduszeczkę. Leż sobie.
Telefon, kurwa, odbierz, kurwa. Odbierz, kurwa.
Nie odbieram, nie, nie odbieram. Wyciszyłem.
No i dupa.
Uspokój się, uspokój. Czemu tak krzyczysz?
Pocałuj go, żeby się zagoiło ładnie.
To się, kurwa, wiesz, się podałeś, kurwa. Telefonizacji, kurwa.
Stabilizacja. Stabilizacja.
Ale, kurwa, telefon już nie.
Wyciszyłem, mordeczko. Chcesz ciszę?
Weź, kurwa.
To będziesz miał.